Siema wszystkim, już piąty tydzień kwarantanny i powiem wam, że troszeczkę mi zaczyna odbijać i troszeczkę się zaczynam nudzić. Ja wiem, że potrafi być bardzo nudno, ale mam nadzieję, że faktycznie siedzicie w domu. Kto teraz siedzi w domu, może zostawić łapkę w górę, a w komentarzach możecie napisać, jak długo już siedzicie w domu. Jak już ktoś skomentował tyle samo co ty, to nie komentuj, po prostu polub, żeby ten komentarz y, miał więcej lajków i będziemy widzieli, ile ludzi już ile czasu zostają w domu. Pamiętajcie, to nie są żarty i naprawdę traktujcie to proszę poważnie, dlatego pomimo nudów wszystkiego i tak dalej, ja dalej siedzę w domu, ale dziś mi przyszło coś, co uważam, że może trochę spowodować, że będę się troszeczkę mniej nudzić. A więc mamy tutaj cały zestaw Gravitraxów, jest tak dużo tego, więc pewnie mi to bardzo długo zajmie, żeby złożyć. Jeśli nie wiecie, co to jest i jesteście ciekawi, to zostańcie do końca, zobaczcie, jak mi wyszło albo jak mi nie wyszło. Chociaż mam nadzieję, trzymam kciuki, że wyjdzie i będzie zarąbiste. Jakbyście chcieli więcej takich konstrukcyjnych y, odcinków, gdzie robię jakieś właśnie duże, szalone projekty, y, jak na przykład jakieś trasy po domu, że wiesz, że piłka jedzie tu, tam, ten, kocham takie rzeczy robić. Więc y, no, jakbyście chcieli jeszcze takie odcinki, koniecznie czterdzieści tysięcy łapek i postaram się właśnie wymyślić coś może jeszcze większego, jak będę miał okazję po kwarantannie wrócić do, do domu X. Zaczynamy! O! Dobra, tu jesteśmy teraz, siemka. Gravitraxy polega na tym, że robisz długą trasę. Nie wiem, czy kojarzycie dominosy, że dominosy robili ludzie takie długie trasy. Myślę, że to może być troszeczkę fajniejsze, e, że kuleczka leci po długiej trasie, robi różne rzeczy, idzie do góry, na dół, rzuca się, skacze, wszystko. dziesięć kuleczek naraz mogą nawet lecieć. Zresztą zobaczycie, więc no, tutaj myślę, że zrobię... Tutaj myślę, że zrobię moją podstawę i postaram się zrobić tak, że będzie zjeżdżało na dół tu i będzie coś potem się działo tutaj na podłodze. Więc otworzyłem pudełko pierwsze i w nim oczywiście znajdują się różne części, w których możemy złożyć właśnie różne trasy. Na razie jestem szary, myślę, że będę się uczył i dam wam znać, czy to jest e, fajne, ciężkie i tak dalej, ale ja lubię wyzwania. No i mamy tutaj książeczkę, która pokazuje po prostu różne możliwości tras. Jak widzieliście, już zacząłem składać e, pierwszy tor i wybrałem tutaj tor H. No i tak wygląda właśnie jeden tor, a teraz wyobraźcie sobie dwadzieścia takich torów, wszystkich połączonych w jednym ogromnym torze. Ja wracam do pracy i działam, bo myślę, że to może trochę zająć.
Dobra, słuchajcie, skończyłem pierwsze. Tak to wygląda. I zaraz będę testować. Zobaczymy, jak to w ogóle działa, bo pierwszy raz będę to testował. Oczywiście kuleczka ma gdzieś to lecieć i potem połączy się z następną trasą, następną trasą, następną trasą, aż będzie tutaj po prostu całe mieszkanie wypełnione trasami. Sprawdźmy, to jest bardzo uspokajające w ogóle, takie mega fajnie, mega fajnie się to robi, serio. Jest taki chill, relaks i w ogóle człowiek się nie nudzi. Przetestujmy pierwszą trasę. Trzy, dwa, jeden, go! O nie, jedna piłeczka nie... Kurde. Jeszcze raz. Dobra, trzy, cztery. U. Leci. Gdzie ostatni leci? Wow! Ej, sztos! Tutaj te trzy kuleczki będą lecieć dalej. Tylko musimy wtedy to ustawić po prostu. Obracam to i będziemy już układać kolejne. Tego bardzo, bardzo dużo. Więc e, ja nie wiem, w ogóle są katapulty. Zauważyłem teraz, że niektóre rzeczy to nie są całe gotowe trasy, tylko są takie dodatki. Więc może zrobimy tak, że ze stołu, czajcie, ze stołu będzie katapult i poleci na ziemię i będzie lecieć tak, a będzie to zajebiste, tylko żeby to, wiesz, precyzyjnie, idealnie obliczyć dokładnie, gdzie ta kulka y, zleci. Dobra, ja złożę kilka następnych, zrobię pierw cały stuu, a potem rozkminimy stuu, <laughs> stuu. Zrobimy pierw cały stuu i potem będziemy razem rozkminiać, jak zrobić, żeby ze stołu zeskoczyło na ziemię i szło dalej, bo myślę, że to będzie jedno z cięższych naszych zadań.
Twelve seconds later.
Dobra, słuchajcie, stwierdziłem, że lecę na spontanie. Uważam, że mo- mogę tu coś zrobić sam z kreatywnego, bo jak patrzę na... Bo tu mamy takie paczki starterowe i one zawsze zaczynają się, znaczy no z tego co widziałem, zaczynają się od tego, że trzeba tutaj przycisnąć. I tak jakby nie wiem, jak zrobić tak, żeby połączyć y, drugie z przyciskiem z pierwszym, no bo trzeba przycisnąć, więc jak się skończy, to trzeba przycisnąć. Więc wszystko unboxuję, lecę na spontanie, zrobię katapulty, różne rzeczy zrobię tutaj, chyba zrobię takie, że pójdzie do góry, trochę zacznie skręcać, nie wiem, zaszaleję, wszystko wyrzucam na stół i lecę totalnie na spontanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, będzie zjeżdżać pod... O, ale sztos! Mega się jaram, ja mega lubię takie rzeczy robić, więc myślę, że będzie kozacko. Słuchajcie, mega się cieszę, bo tutaj szykuję już pół godziny jedną mini rzecz i działa w końcu, patrzcie. O, jak będzie tak, będzie tak, będzie o. Będzie tak, że to jedzie, patrzcie, mam nadzieję, że zadziała. Jedzie. Kurde! Nie zadziałało. Dobra. Myślę, ma, mam nadzieję, że w ostatecznej wersji, jak wszystko będzie już ruszać, to zadziała. Jej! Weszło, nie wiem, czy widzieliście.
Dobra, więc to działa. To będzie zakończenie jeden z trzech kulek, więc tutaj tak jak mamy trzy kulki, słuchajcie. Zamieniłem też tutaj ten przycisk na takie coś, że jak stąd zjedzie kulka i uderzy, to te lecą, więc pierwsza część jednak będzie tu jeszcze wyżej i będzie zjeżdżać tam, a potem tam dalej, tam dalej, aż będzie na podłodze. Więc um, kminię, co tutaj zrobić i działam dalej. A więc minęło około dwie godziny. Powiem wam, że to nie jest proste. <laughs> Można się tym naprawdę nacieszyć, ale jak nie, nie śledzisz instrukcji, nie robisz tych rzeczy, które są w kartce, no kurde, powiem wam, że co, że pół godziny robiłem tą pierwszą część, tą całą konstrukcję, a drugiej już robię dwie godziny, jak zacząłem robić sam, bo tak jakby no wszystkie połączenia musisz sam wymyśleć, ale za to, to jest moja kreacja, teraz mamy kwarantannę. Mogę nawet siedzieć i robić to dwa tygodnie i zrobić kurde na cały dom. Wy też możecie w sumie. Wracam do działania i zrobię taki trochę przeskok chyba w czasie, jak już, um, żebyście zobaczyli już, jak tu kurde wszystko ogarnę i pokażę wam mechanizmy, bo mamy trampoliny, już zrobiłem trampoliny, że tak skaczę. Zrobiłem takie różne zjazdy, spadki, wjazdy w górę, więc wszystko zobaczycie. Mam nadzieję, że na końcu, jak w końcu to wszystko skończę. Dobra, więc otworzyłem kilka tych innych pudełek po jedzeniu i stwierdziłem, że e, zanim przejdę do robienia dalszych części, to zrobię kilka modyfikacji. Pokażę wam, jakie modyfikacje właśnie zrobiłem. Dodałem e, takie otwierające coś, że jak kulka leci, to, to się otwiera. Dodałem e, kilka tunelów i zmieniłem kilka innych rzeczy w kilku innych miejscach. Mamy coś, coś takiego i chcę to wykorzystać. O, ze zjazdu z tym! Mam pomysł na to. Zastanawiałem się, czy nie skleić kilka tych e, pasków po prostu ze sobą, żeby zrobić ten zjazd ze schodów, bo wydaje mi się, że to może być po prostu łatwiejsze. No i po prostu je skleję jakąś, jakimś klejem. Taki mam plan na razie. Wracam do działania. Na razie mi się tylko podoba. Ok, więc buduję jedną rzecz, bo mam problem teraz z tym, żeby zrobić, żeby piłki, piłki już zjechały na dół, żeby poszły z powrotem na górę, więc będę to budował. Mam nadzieję, że to pomoże, bo jak nie, to mam lipę. Dobra, więc słuchajcie, ciągle mam problemy tutaj. E, nie wiem, czy widzicie, ale problem jest taki, żeby tu leciała kulka, leci sobie i żeby weszła kurde na górę. No teraz spierdzieliła gdzieś, nie? Bo nie miałem tego gotowego. Bo muszę to, wiesz, to schodzi w dół i musi wrócić do góry, a to nie jest takie proste. Ale na szczęście mamy dużo takich mechanizmów. Najlepsze, szczerze, żałuję, że nie mam trochę ich więcej, więc bym chętnie sobie wziął. Jak kuleczka leci, pyk.
Nie ma.
Are you kidding me?
Kuleczka leci, pyk. I jest na górze. Zajebiście, dokładnie o to chodziło. Tylko że musimy to teraz, kurde, zrobić tak, żeby... Teraz widzicie, wy macie to cały czas w timelapsach, a ja tu, wiesz, to kurde są godziny, to są godziny pracy tutaj nad tym. Um, małe schodeczki. Mamy małe schodeczki. No i teraz pytanie, czy jak, ben, jak będą raz, dwa, jak to wejdzie na górę? Dobrze, działa. I to powinno zrzucić z kolei te kolejne piłeczki tutaj. Trzeba to przetestować niestety od samego początku. To musi być w dół, dobrze zauważyłem. I tyle. Zobaczmy, czy działa. Dobra. Leci, dobrze, dobrze. Poszło, idzie. Jest! Jest! Jest, mamy to. Dobra, ten system działa, lecimy dalej, bo mamy, kurde, chyba dopiero połowę, a jeszcze chcę, żeby zjechało tam na podłogę i coś fajnego zrobiło. Bam! Uff, już jest e, osiem godzin. <laughs> Wybrałem zły stół, bo jestem zgarbiony cały czas, jak to robię, ale słuchajcie, jestem w szoku, jak w miarę dobrze mi zaczęło iść z tym. Nie wiem, może zaraz będę znowu miał taką, nie wiem, że się zatrzymam przez chwilę, nie będę wiedział, jak zbudować, ale na razie, słuchajcie, mamy trzy kondygnacje na trzech, na dwóch miejscach. Patrzcie, mamy e, przejazd po takim e, cieniutkim balascie, e, mamy zjazd view, mamy trzysta sześćdziesiąt i mamy przejście też do następnej konstrukcji, w której właśnie będziemy zjeżdżać e, na dół na podłogę w jakiś sposób. Jak jeszcze? Nie wiem, ale coś wykmiję. A więc teraz chwila, żeby przetestować te wszystkie mechanizmy, które na razie są i zobaczyć, czy działają. Na razie postawię taką blokadę tutaj, żeby ta kuleczka nam nie spadła. Dobra, więc na razie jest no grubo. Ja już się pogubiłem w ogóle, co tu się dzieje. W sensie, wydaje mi się, że wiedziałem, co się dzieje podczas robienia. Mam też e, tutaj jedno miejsce, w którym tak jakby jak ta kuleczka z góry zjedzie, to może albo iść w lewo i kończy y, tutaj, albo może iść w prawo i też kończy tutaj. Więc zobaczymy, jaką trasę wybierze tym razem. E, wszystko inne muszę już, widzę, że muszę przygotować i ustawić. I zrobimy pierwszy test tego, co mamy na razie, bo nie ma sensu budować dalej, jak to w ogóle nie będzie działać, więc sprawdzamy. Dobra ludzie, nie może się nie udać, bo musi się udać. Bo już wszystko tyle razy przetestowałem, no po prostu nie może nie działać. Wszystko zmieniłem, tu dodałem poło- połówki. Bo mamy takie pełne i połówki klocki i one po prostu dodały wysokości, żeby móc wyrzucić do góry jedną rzecz. Znaczy nie rzecz, tylko piłeczkę. Trzy, dwa, jeden. Wszystko było, ale kurde, nie popchnęło tych piłek znowu.
Dobra, trzy, cztery. Poszło, otworzyło się. Zatrzymało się tam, gdzie mają. Poszło do góry. Idzie! Otworzyło! Puściło! Leci! Jest! Wszystko poszło jak miało. Jest! Ja pierdzielę. Nie wiecie, jaka satysfakcja. Udało się! Udało się. Dobra, czyli tą całą część, którą mamy na stole, mamy gotową. Musimy zrobić teraz y, dalszą część, zjazd na podłogę. I szczerze mówiąc, już osiem godzin to robię, więc chciałbym się zamknąć w dziesięciu, jeśli się da. Jest wyrzutnia. <laughs> Patrzcie, to jest wyrzutnia na podłogę. Więc jednak e, stwierdziłem, że zrobię wyrzutnię zamiast ślizgawki. No więc przynajmniej wyrzutnia wygląda fajnie, ale zastanawiam się, czy będziemy w stanie obliczyć za każdym razem, gdzie to poleci, a nie na przykład na sam koniec trasy zrobić trickshot, że ta wyrzutnia rzuci kulkę do na przykład kubka. Czajcie, to całą trasę, wszystko musi się udać, bo wy nie wiem, czy odczuwacie to samo co ja, bo ja już osiem godzin sprawdzam i robię, żeby za każdym razem idealnie leciało i czasami się zatrzymuję, czasami buguje. Będziemy musieli, robię tak, ja chcę zrobić trickshota, jak będzie zajebisty trickshot, to koniecznie łapka w górę chociażby i komentarz, brawo. Przeniosę tą wyrzutnię, położę ją tutaj gdzieś na podłodze, bo prawdopodobnie tutaj gdzieś zakończymy. I teraz muszę kleić jakoś zjeżdżalnię, e, która będzie zjeżdżać na podłogę, więc prawdopodobnie ta, no taśmą nie będę mógł tego zrobić, więc będę musiał klejem, więc nie wiem, ile będę musiał poczekać, aż się wysuszy, ale jak będzie sklejone, to wam wszystko pokażę. Uff, dobra, zmiana planów, jednak stwierdziłem, że zrobię coś totalnie innego. Ehm, nie polecam tego robić, nie wiem, ze swoim Gravitraxem. Wziąłem pudełka z Gravitraxa i wyciąłem w nich taką dziurkę małą. Więc teraz będzie tutaj taka traska, mam nadzieję zresztą. Leci tyk i uwaga! Ej, jest! I będzie wylatywała tutaj na dole. I ja mogę wtedy zmierzyć dokładnie, gdzie ona będzie leciała. I ona powinna wtedy ruszyć kolejny zestaw Gravitraxa, który będzie na podłodze. Więc mam nadzieję, że będzie kozak. Nie wiecie, ile mi to zajęło prób. To po prostu już trzy godziny, przysięgam, robię, wycinam jakieś dziury w kartonach, wkładałem je tutaj. Wszystko, żeby zrobić tak, że kulka przyjdzie, kurde, stąd na ten stuu dolny. Ogólnie na początku miało zjechać na podłogę, to po prostu nie, nie było do zrobienia, ze względu na to, że po prostu było zbyt ostro i ta kulka się tak rozpędziła, że leciała tu i tam i nie dało się jej po prostu zrobić tak, żeby poszło w jedno miejsce. Ale teraz, moi drodzy, zaprezentuję z góry. Leci, leci, leci.
No i weszło. Elegancko. Teraz muszę zrobić całą warstwę pod, obkrążyć resztę maty i ostatecznie do naszej wyrzutni, którą już postawię. I będzie... Mogę już ją postawić? O nie, będzie pod skosem rzucać. Dobra, to może być i pod skosem. Tylko tako. Będzie rzucać pod skosem, będzie musiała trafić do wyznaczonego celu. Jeśli trafi, jesteśmy mistrzami. Dobra, właśnie skończyłem i jak widać już jest prawie sto procent ciemno na dworze. Musiałem sobie taką e, lampkę tu zaświecić, więc na razie ona daje nam troszeczkę dodatkowego światła. Dobra, słuchajcie, położyłem ostatniego e, klocka, czy tam, nie wiem jak to znalazłem, cegiełkę i jest skończone. Jak widzicie, jest czerwona trasa, jest niebieska trasa i jest zielona trasa. Na koniec do naszej wyrzutni dojeżdżają tylko zielona i niebieska, a czerwona chamsko się zatrzymuje tutaj dosłownie przed, żeby zrobić tam za coś. Więc zaraz będziemy oglądać, czy wszystko wypali, jak to w ogóle pójdzie i w jakich z tych dwóch dziurek, właśnie które teraz widzicie, przeleci ta czerwona kuleczka. Jeśli pójdzie w prawo, no to jest do zielonej. Jeśli pójdzie przez środek, to może iść albo do czerwonego, albo do niebieskiego. Zobaczymy, jak będzie. sześćdziesiąt sześć procent szans na to, że się uda, trzydzieści trzy procent na to, że nie. Trzymajcie kciuki, dajcie znać, jaki kolor myślicie dotrwa do końca. Zielony, niebieski czy czerwony? Ja obstawiam zielony, że dużo poświęciłem czasu, ponad y, już jedenaście godzin na to wszystko, więc myślę, że na spokojnie będzie git. A i zanim odpalimy, zobaczymy, czy działa, to pierw zobaczmy, jak cała skończona trasa wygląda. Wygląda to mega kozacko i pewnie się zastanawiacie, yy, do czego będzie trickshot. To trickshot będzie do takiej doniczki, która wygląda jak klatka piersiowa z włosami, ale zwaliłem teraz, bo przesunąłem ją, a mniej więcej tak jakby obliczałem, yy, gdzie poleci z tego do doniczki. Nie leci tak samo za każdym razem, więc nie wiadomo, ale ja osobiście mam nadzieję, że wejdzie, bo masa pracy weszło w to. Pewnie czekacie wszyscy na, na finalny, ostateczny rzut, ostateczny, ostateczny test. Tak jakby, ale już nie test. Czyli, kurde, jak się mówi, jak nie jest test? Próba. Nie, to też jest test. Spróbujmy finalny raz. Dobra, moi drodzy, wszystko ustawione. Proszę, proszę, proszę. trzy, dwa, jeden, go! Dobra, idzie, poszło. Następne leci, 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 leci.
Dobra, słuchajcie, telefon mi padł, musiałem go podłączyć. Myślałem, że jest podłączony, okazało się, że nie był w ogóle podłączony do kontaktu, więc podwójna lipa. Ruszamy z tym. Kurde, w tym czasie, gdzie się ładował, to jeszcze sprawdziłem na pewno, czy wszystko jest dobrze ustawione i tak dalej, więc mam nadzieję, że ten finalny test będzie to. Jak tam trafia, jak tu trafi, zostawiasz łapkę w górę. I tyle. Trzy, dwa, jeden, go! Poszło, leci. Dobrze, piekło. Poszło, poszło, poszło! Leci, leci, leci! Weszło, weszło, weszło! Leci na zielone, leci na zielone! Idzie! Poszło! Jest, kurde! Ja pierdzielę, ale jazda! Ta kwarantanna dobija mocno. <laughs> Więc, więc za bardzo się podekscytowałem takim prostym czymś. Ale serio, przysięgam, wszystko, czekaj, idę zobaczyć, czy wszystko faktycznie poszło tak, jak miało. Wszystko! Ani jednej rzeczy nic nie wyleciało, nic nie poszło, nie tak wszystko poszło dokładnie tak, jak miało. Dobra, słuchajcie, to jest koniec i ja po prostu w to nie wierzę, udało się. Moi drodzy, nawet się przy tym troszeczkę spociłem. Powiem wam, że całkiem fajna zabawa, cały dzień poszedł na to i bardzo mimo wszystko relaksujące. Oprócz tej chwili, gdzie musiałem z tamtej, stamtąd zjechać tutaj i pięćdziesiąt tysięcy razy robiłem z pudełek, robiłem z różnych rzeczy, potem pomyślałem, łyżka do butów. I naprawdę to był rozpierdziel, no bardzo fajne, fajne to. Polecam, jakbyście chcieli sobie kupić Gravitraxy, link macie w opisie. E, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Mam nadzieję, że za niedługo jakaś może seria z Minecrafta. Fajnie by było z wami. Dajcie znać, jakbyście chcieli. Subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Dzięki, że oglądaliście i do zobaczenia. Cześć.